No na pewno ta zadra trochę w nas siedzi i praktycznie cały tydzień żeśmy o tym meczu rozmawiali, analizowali go, także to nie jest tak, że żeśmy o nim zapomnieli, ale na pewno w najbliższym meczu wyjdziemy i będziemy chcieli tą plamę zmazać. Na pewno od, trener na mnie postawił w ostatnich meczach i staram się odwdzięczyć tak, jak najlepiej potrafię grą, a myślę, że czuję się coraz lepiej i, i tylko wiadomo, chciałbym, żeby zespół na tym jeszcze bardziej korzystał i żeby zdobywaliśmy punkty, bo to jest najważniejsze, a nie jakieś indywidualne osiągnięcia. Dokładnie, wydaje mi się, że jako zespół oni są w dosyć podobnej sytuacji trochę do nas teraz. Ostatnie dwa mecze ligowe też chyba przegrane. Wcześniej nie wiem, czy był remis, ale ostatnie dwa mecze przegrane, teraz my również i dojdzie do takiego pojedynku, w którym jeden z zespołów może z tego kryzysu lekkiego wyjść i my się tylko na tym koncentrujemy, żeby to była nasza drużyna.
Akurat y, ta postawa nas nie interesowała, bardziej skupialiśmy się na ostatnim meczu y, pucharowym, w którym Lechia wygrała jeden zero z Wisłą. Analizowaliśmy y, ten mecz e, i no, ja z, z tego, co ja widziałem, mogę powiedzieć, że Lechia to bardzo niezły zespół. Wydawałoby się, że przegrywa wszystko, no ale w początek, początkiem sezonu była u góry tabeli, była nawet na pierwszym miejscu, także, także nie ma co patrzeć na te ostatnie wyniki, bo w każdym meczu, każdy mecz jest inny i to nie decyduje o tym, jaki będzie wynik tutaj w Gliwicach. Mam nadzieję, że będzie korzystny dla nas. To znaczy, no, skupiamy się już tylko i wyłącznie na Lechii. No, tamten mecz z Legią już był, odbył się. Eee, nie wypadł najlepiej w naszym wykonaniu, ale tak jak mówię, teraz tylko i wyłącznie liczy się Lechia. Analizowaliśmy zespół przeciwnika na każdy z możliwych sposobów. Myślę, że będziemy dobrze przygotowani do tego. Trener nas mobilizuje, e, także na pewno kto zagra w tym meczu, będzie się starał na sto pięćdziesiąt procent.